idealica szybko spala tłuszcz blokowanie tłuszczu zmniejszenie apetytu oczyszczanie organizmu stań się bardziej szczupła i seksualna Schudniej szybciej i lżej niż kiedykolwiek wcześniej idealica przyspiesza metabolizm i tłumi głód wielokrotnie zwiększając spalanie tłuszczu w ciele starannie dobrane składniki zmniejszenie zużycia kalorii Przyspieszenie metabolizmu dla spalienia tłuszczu. Co to takiego idealica? Naukowa metoda odchudzania. O czym tak gorąco dyskutują naukowcy i media. Idealica to najbardziej niesamowity przełom naukowy w dziedzinie naturalnych produktów odchudzających. Stań się bardziej szczupła i seksualna. Idealica to naturalny innowacyjny środek mający na celu zmniejszenie masy ciała i tłumienie głodu. Zużycie nadmiernej ilości kalorii prowadzi do zwiększenia masy ciała. Idealica została wytworzona specjalnie w celu zastąpienia diety i ćwiczeń fizycznych oraz aktywnego spalania tłuszczu. Teraz możesz zmniejszyć wagę bez diety i sportu. Jak idealica wam pomoże? Dla nikogo nie jest to tajemnicą, że przemiana materii w ludziach z nadwagą charakteryzuje się.